Witam Państwa w kolejnym odcinku naszego podcastu o ateizmie. Dziś opowiem Państwu o człowieku, który pierwszy wypowiedział słowa, które wstrząsnęły dziewiętnastym wiekiem. Własność to kradzież i Bóg to zło. To historia Pierre-Josepha Proudhona, syna chłopskiego, który z prowincjonalnej Francji dotarł do paryskich salonów, by ogłosić wojnę jednocześnie kapitałowi i Kościołowi. Człowieka, który twierdził, że prawdziwa sprawiedliwość jest niemożliwa, dopóki ludzkość nie uwolni się od hipotezy Boga. Ale czy jego ateizm rzeczywiście służył sprawiedliwości? I czy mężczyzna, który całe życie walczył z uciskiem, sam nie stał się więźniem swojej własnej ideologii? Pierre-Joseph Proudhon rodzi się w tysiąc osiemset dziewiątym roku w Besançon, w skromnej rodzinie bednarza. Jego ojciec Claude to prosty rzemieślnik, matka Catherine pochodzi z rodziny chłopskiej. Młody Pierre już w dzieciństwie poznaje smak nierówności. Gdy miejscowa szlachta jeździ karetami, jego rodzina ledwo wiąże koniec z końcem. W tysiąc osiemset dwudziestym siódmym roku podejmuje naukę w zawodzie drukarza. To doświadczenie zmieni jego życie. W drukarni ma dostęp do książek, które nigdy nie trafiłyby do chłopskiej chaty. Poznaje dzieła oświecenia, czyta Rousseau, Voltaire'a, encyklopedystów, ale przede wszystkim widzi na własne oczy, jak wygląda eksploatacja robotników. Drukarz pracuje czternaście godzin dziennie za grosze, podczas gdy właściciel drukarni bogaci się na jego pracy. To niesprawiedliwość, myśli młody Proudhon. Ale skąd się bierze ta niesprawiedliwość? W tysiąc osiemset czterdziestym roku, mając trzydzieści jeden lat, publikuje swoje pierwsze wielkie dzieło Qu'est-ce que la propriété? Co to jest własność? Odpowiedź brzmi jak grom z jasnego nieba. La propriété, c'est le vol. Własność to kradzież. Nie mówi tu o własności osobistej, o domu, ubraniach, narzędziach pracy. Mówi o własności środków produkcji, o tym, że jeden człowiek może zawłaszczyć ziemię, fabrykę, narzędzia i zmuszać innych do pracy za grosze. Jak to możliwe, pyta Proudhon, że ziemia, którą Bóg stworzył dla wszystkich, należy do nielicznych? Jak to możliwe, że jedni pracują, a inni zbierają owoce ich pracy, tak?
Proudhon początkowo nie jest ateistą, wierzy w Boga, ale ten Bóg ma być Bogiem sprawiedliwości, a nie istniejącego porządku. Ale im głębiej analizuje społeczną niesprawiedliwość, tym bardziej zaczyna wątpić w samego Boga. Bo jeśli Bóg jest sprawiedliwy, myśli Proudhon, to dlaczego pozwala na niesprawiedliwość? Jeśli jest wszechmogący, to dlaczego jej nie zapobiega? Jeśli jest dobry, to dlaczego pozwala cierpieć niewinnym? Proudhon dochodzi do wniosku, że problem nie leży w niewłaściwym rozumieniu Boga, ale w samej idei Boga. Każdy Bóg, yy, twierdzi, to projekcja ludzkiej potrzeby autorytetu, a każdy autorytet prowadzi do nierówności. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku publikuje De la justice dans la Révolution et dans l'Église, o sprawiedliwości w rewolucji i w Kościele. Tu już otwarcie wypowiada wojnę Bogu, ale Bóg to zło, to pierwsza i ostatnia prawda, do której dotarł ludzki rozum w swojej najwyższej formie. Tak? Proudhon konsekwentnie rozwija swoją teorię. Jeśli Bóg nie istnieje, to skąd bierze się sprawiedliwość? Z samego człowieka. To ludzkość sama musi stworzyć sprawiedliwy porządek bez polegania na żadnej zewnętrznej pomocy. Sprawiedliwość, a pisze Proudhon, to szacunek dla ludzkiej godności w każdej osobie. Nie potrzebujemy Boga, żeby wiedzieć, co jest dobre, a co złe. Wystarczy nasze ludzkie sumienie. Ale skoro nie ma Boga, to nie może być też żadnych ziemskich autorytetów, które uzurpowałyby sobie boskie prerogatywy. Żadnych królów, żadnych rządów, żadnych państw. Anarchia, mówi Proudhon, to porządek bez władzy. Brzmi pięknie, ale jak miałby wyglądać taki świat? Proudhon proponuje system wzajemności, mutualizm. Ludzie dobrowolnie współpracują, wymieniają produkty swojej pracy bez pośredników, tworzą związki producenckie bez kapitalistów. Ale najciekawsze w życiu Proudhona są jego osobiste paradoksy. Człowiek, który głosił równość, był despotą we własnym domu. Żona Eufrazje to dla niego służąca, nie partnerka. Dzieci mają go bezwzględnie słuchać. Kobieta w jego systemie nie ma prawa głosu. To istota niższa, stworzona do służby mężczyźnie. Kobieta może być gospodynią domową lub dziwką, pisze Proudhon, nie ma trzeciej opcji. Te słowa pochodzą od człowieka, który całe życie walczył o godność ludzką. Proudhon żyje w skrajnej biedzie, ale odmawia przyjęcia pomocy od bogatszych przyjaciół. Jego rodzina cierpi nędzę, ale on woli zachować czystość swoich przekonań, niż poprawić warunki życia. Czy to nie jest symbol jego całej filozofii? Piękne ideały, ale niemożliwe do życia w praktyce. W latach pięćdziesiątych Proudhon wchodzi w słynny spór z Karolem Marksem. Obaj są ateistami, obaj walczą z kapitalizmem, ale różnią się fundamentalnie w metodach.
Marks napisał Nędzę filozofii, tak? Bezwzględną krytykę proudhonowskiego anarchizmu. Zarzuca Francuzowi utopizm i drobnoburżuazyjną mentalność. Proudhon chce zachować rynek bez kapitalizmu, tak śmieje się Marks. To niemożliwe. Proudhon odpowiada, że komunizm marksowski to tylko nowa forma despotyzmu. Marks chce zastąpić tyranię burżuazji tyranią proletariatu, pisze, ale każda władza korumpuje. Ten spór będzie miał ogromne konsekwencje. Proudhonowski anarchizm da początek ruchom antypaństwowym, marksowski komunizm dyktaturze proletariatu. Obaj wyszli z tej samej krytyki kapitalizmu i chrześcijaństwa, ale doszli do przeciwnych wniosków. Proudhon umiera w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku, mając zaledwie pięćdziesiąt sześć lat. Jego pogrzeb to manifestacja paryskiej biedoty. Tysiące robotników idzie za trumną człowieka, który chciał ich wyzwolić, ale czy rzeczywiście ich wyzwolił? Proudhon pozostawia po sobie żonę i dzieci w nędzy. Jego najbliżsi przyjaciele odcinają się od niego z powodu jego radykalnych poglądów. Człowiek, który głosił braterstwo, umiera w izolacji. Szukałem Boga, ale go nie znalazłem. No to jedne z ostatnich słów Proudhona. Szukałem sprawiedliwości, ale znalazłem tylko walkę. Czy to przypadek, że człowiek, który odrzucił Boga w imię sprawiedliwości, nie potrafił tej sprawiedliwości osiągnąć ani dla siebie, ani dla swoich najbliższych? Proudhonowski ateizm miał ogromny wpływ na rozwój nowoczesnego anarchizmu i lewicowego myślenia. Ale teoria Proudhona zawiera sprzeczności, które czynią ją nierealizowalną. Problem źródła sprawiedliwości. Jeśli nie ma Boga, to skąd bierze się obiektywna sprawiedliwość? Dlaczego moje pojęcie sprawiedliwości miałoby być lepsze od pojęcia kapitalisty? Proudhon nie potrafił uzasadnić uniwersalności swoich wartości. Problem natury ludzkiej. Proudhon zakłada, że człowiek jest z natury dobry i sprawiedliwy, ale doświadczenie pokazuje, że ludzie bez zewnętrznych ograniczeń często stają się okrutni. Problem własnych sprzeczności. Proudhon głosi równość, ale traktuje kobietę jako istotę niższą. Walczy z uciskiem, ale sam jest despotą w domu. To pokazuje, że jego system nie jest spójny. To mimo błędów Proudhon dostrzegł prawdziwe problemy. Krytyka fałszywej religii. Proudhon miał rację, krytykując religię, która błogosławi niesprawiedliwość i każe ubogim cierpieć w milczeniu. Ale pomylił fałszywą religię z prawdziwą wiarą. Krytyka dzikiego kapitalizmu. Proudhon słusznie dostrzegał, że nieograniczony kapitalizm prowadzi do eksploatacji, ale jego alternatywa, zniesienie własności prywatnej, okazała się jeszcze gorsza. Troska o godność człowieka.
Proudhon rzeczywiście troszczył się o godność każdej osoby ludzkiej, ale nie rozumiał, że ta godność ma swoje źródło właśnie w tym, że człowiek jest stworzony na obraz Boga. Chrześcijaństwo nie może ignorować proudhonowskiej krytyki, musi odpowiedzieć na pytanie, dlaczego Bóg pozwala na niesprawiedliwość. Po pierwsze, chrześcijaństwo nigdy nie twierdziło, że obecny świat jest doskonały. Przeciwnie, głosi, że świat jest skażony grzechem, który wprowadza cierpienie i niesprawiedliwość. Bóg nie stworzył zła. Zło to skutek ludzkiej wolności. Po drugie, Bóg nie jest obojętny na ludzkie cierpienie. W Jezusie Chrystusie sam stał się człowiekiem, cierpiał, umarł, pokazał, że jest solidarny z cierpiącymi, nie z ciemiężcami. Po trzecie, chrześcijaństwo zawsze głosiło preferencyjną opcję na rzecz ubogich. Ewangelia to dobra nowina dla biednych. Proudhon pozostawił fundamentalne pytanie, skąd bierze się ludzka tęsknota za sprawiedliwością? Dlaczego człowiek buntuje się przeciwko niesprawiedliwości, choć z punktu widzenia ewolucji to irracjonalne? C S Lewis pisał, człowiek ma pojęcie sprawiedliwości, bo sprawiedliwość rzeczywiście istnieje, a jeśli istnieje, to ma swoje źródło w kimś większym od człowieka. Proudhon chciał sprawiedliwości bez Boga, ale czy sprawiedliwość bez absolutnego fundamentu to nie tylko względna preferencja? Pierre-Joseph Proudhon pozostawił nowożytnemu światu jeden z najsilniejszych argumentów przeciwko religii. Jeśli Bóg pozwala na niesprawiedliwość, to albo nie jest dobry, albo nie istnieje. Odpowiedzią na to są słowa Zofii Nałkowskiej. To ludzie ludziom zgotowali ten los, a Bóg ceni wolność ludzi, bo chce przyjaciół, a nie niewolników. Proudhon pozostawił też tragiczne ostrzeżenie, że ateizm w służbie sprawiedliwości może prowadzić do jeszcze większej niesprawiedliwości, że człowiek bez Boga może stać się Bogiem dla samego siebie, a bogowie ludzcy są okrutni. Współczesny świat pełen proudhonowskich haseł o walce z nierównością i religią doświadcza tych samych paradoksów. Wielkie ideały prowadzą do małych tyranii, walka z uciskiem kończy się nowym uciskiem, ateistyczna sprawiedliwość staje się niesprawiedliwa. Może dlatego warto zadać pytanie, czy przypadkiem Proudhon, walcząc z fałszywym obrazem Boga, nie odrzucił prawdziwego Boga sprawiedliwości? Czy może jego tęsknota za równością nie była właśnie głosem Boga w jego sercu? Pytanie brzmi, czy sprawiedliwość bez Boga to rzeczywiście sprawiedliwość, czy może tylko przemoc w służbie dobrej sprawy? Życie Proudhona pokazuje, że czasem największą sprawiedliwością jest uznanie, że prawdziwa sprawiedliwość przekracza nasze możliwości i że może właśnie dlatego potrzebujemy Boga. Dziękuję za uwagę.